Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze stu dzieci challenge i jak widzicie, Aria kładzie tutaj nasze purklaczki do spania, żeby mieć troszeczkę więcej czasu jakby dla siebie. Oczywiście tutaj sobie posprząta dziewczyna, coś będzie musiała zjeść, wysiusiać się, poogarniać. I chciałabym troszeczkę pieniążków pozarabiać, przejść do ogrodu i mam pięćdziesiąt sześć simolonów, także jest bardzo, bardzo ciężko, jeśli chodzi tutaj o pieniądze. Ty kim jesteś? Kim jesteś? Nowy kandydat? Mhm. Któż to wie, któż to wie, różnie może być. Odchwaszczaj, proszę cię. E, opryskać, opryskać, tak, przeciw owadom. Tutaj musimy sobie coś zasadzić. Ja ogólnie czekam na Dzień Miłości, żeby pojechać i sobie tam pozbierać roślinki, tylko nie pamiętam, kiedy to będzie. Sprzedaj wszystko. Ogólnie zobaczmy sobie tutaj w kalendarz, jak to wygląda. O, Dzień Miłości jest tuż, tuż. Także super, bo ja tam kojarzę, że były fajne roślinki. E, urodziny nasze dzieci, uuu, trzeba ogarnąć, trzeba ogarnąć urodziny, ale zarówno urodziny, jak i Um, podnieść im umiejętność jakąś, także zobaczymy, czy to będzie chodzenie, czy co tam, no. Aria ma tutaj urodziny, ale oczywiście jak yy, dziewczyna jest w ciąży w Simsach, to na szczęście się nie starzeje, także to jest na plus. Chyba że to się zmieniło, a o tym nie wiem, to mi dajcie znać, błagam, dajcie mi znać, bo ja nie wiem. Może być tak, że, że jest, tak nie jest już. Ale co, przyszedłeś nas odwiedzić tutaj, przyszedłeś do swoich dzieci, tak, bo to są twoje dzieci. Mm, także no, jeśli znajdziemy czas, żeby cię przywitać i nie uciekniesz, no to jeszcze sobie z nimi spędzisz czas, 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 czas. Mm, ogólnie chciałabym więcej tutaj rzeczy naszym dzieciaczkom kupić. E, mamy tutaj siedemset dziewięćdziesiąt simoleonów, także za niedługo tutaj ogarniemy sobie pierwszy, pierwszy poziom aspiracji. Pierwszy to chyba będzie pierwszy, nie? Mhm. Tak, ale fajnie, fajnie będziemy mieli taką aspirację, to superancko. No i zrobimy sobie tutaj w ogrodziku, ale tak jak mówię, ja chyba ich przyniosę. Tylko muszę, potrzebuję więcej pieniędzy. Nie wiem, ile wyjdzie ze sprzedaży tego domu i wtedy byśmy zaczęli budować po prostu nowe dla, dla Ari i jej dzieciaczków. Um, nie wiem, czy ja mam wyłączone tutaj, ilo-, wyłączoną, wiecie, jeśli chodzi o ilość, ilość simów w, w domu, jakby w jednym domu, bo będę chciała to na pewno sobie ogarnąć. I tak, kup nasiona czosnku. Chciałabym kupić nasiona czosnku, ponieważ... A nie, nie chcę. Nie chcę, mam tylko sto cztery simoleony, także chodź tutaj malować. Przyjdziesz tutaj malować obraz, będziesz ciężko pracowała. Do obraz realistyczny duży, chodź za stówkę, może coś ich tutaj pyknie. Jak tutaj u ciebie wygląda? Masz, o, odczucia wobec swojego dziecka. Podziw, uczucia Simki Ari do Sima Donatello. Ojoj, podziw, podziwiasz swoje dziecko. No dobrze, dobrze, fajnie, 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 fajnie. I ogólnie jak to tutaj wygląda?
U naszych dzieciaczków. Ogólnie są dzieci ogarnięte, także superancko, mega się z tego powodu cieszę, bo jednak obawiałam się troszeczkę, że jednak będzie ciężko. Ciężko. Chciałabym, żeby ona więcej już zarabiała na tych obrazach, bo wtedy, tak jak mówiłam, wcześniej wspominałam, będziemy mogli sobie ogarnąć nianię i będzie troszeczkę lepiej. Oczywiście jak dzieci nam dorosną, to również nam będą tutaj w domu pomagać, sprzątać i tak dalej, i tak dalej. I też zastanawiam się nad włączeniem opcji kurzu, żeby to jakoś, jak wiecie, bardziej realistycznie wyglądało. Ale to zobaczymy najwyżej, jak dzieci dorosną, to może wtedy, bo, bo albo w sumie... Albo nie, jak się przeprowadzimy, wiecie? Jak się przeprowadzimy, to wtedy sobie włączymy opcję kurzu. Chyba. Chyba że mnie to przerośnie znowu, bo ja włączam i wyłączam, tak to u mnie wygląda. Niestety, mam godzinę szesnastą, ty nie idź spać, bo ja bym chciała, żebyś to sprzedała. czterysta simolonów, no coraz lepiej, fajny obraz. I ja tak myślę, że jak już będziemy fajnie zarabiać, to ona również będzie jakby... Mm, te obrazy sobie wieszała w domu, żeby było fajnie, tak ciekawie i tak dalej, i tak dalej. Umyj sobie ręce po siusiu, siusiu. Nie, nie będziemy sobie roz- z tobą rozmawiać, ponieważ nie mamy za bardzo na to czasu. I tak, chciałabym, żebyś sobie jeszcze coś zjadł, bo i tak za chwileczkę będziesz głodna i pójdziesz spać, zanim twoje dzieci wstaną. Mam nadzieję, że zdążysz pójść spać, bo jesteś dosyć zmęczona, a za niedługo mi się wydaje, że będziemy rodzić. Za niedługo będziemy rodzić, jestem tego pewna, bo no właśnie poród i trzy pytajniki, także poród się zbliża. Także kochani, myślę, że e, zobaczymy się za chwileczkę, jak nasza simka tutaj troszeczkę dojdzie do siebie. Dobra kochani, mamy godzinę dwudziestą trzecią, dziecko nam wstało, Derek nam wstał, on... O, załatwiasz się sam, nie robisz majtki, a nawet się nie uczyłeś jeszcze jakoś bardzo. Ekstra, nie robisz pieluszka, ale się mega cieszę, jakie, jakie grzeczne dziecko. Naprawdę mega, ale dasz radę się załatwić? Czy będzie wypadek jakiś na nocniku, czy co? Ekstra, da radę, superancko, superancko. Jesteś głodny, to ja tobie wyciągnę tutaj coś do jedzonka, a tutaj co się wbiło? Talerz się wbił? No oczywiście. Ale powiem wam, że dawno mi się te talerze jakby nie wbijały mm, w siedzenia i tak dalej, i tak dalej. Także no, coś się tutaj pozmieniało. Coś się tutaj pozmieniało. Na nowo. Dobra, drugie dziecko wstało. Oh my gosh. Dobra, chodź, a ty umiesz się załatwić? Nie. To, to ciebie trzeba uczyć. Idziesz do matki swej. To weź jeszcze mamusi, daj spokój. Rany boskie. Gdzie jest talerz? Ej! Ej! O, dobra. Weź sobie porcję. Chodź, zostaw mamę, niech mama jeszcze sobie pośpi, bo... Ojej, kusiku, zasikasz się zaraz, rany boskie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Chodź, nie, nie sikaj tam, chodź tu, szybko. Dzieci się zajmą sobą, trzeba zbierać na telewizor. Nie, to jest straszne, nie, nie, nie. No way. Dobra. Idź dalej spać, jeszcze nie jesteś mega głodna. Fajnie, ja bym chciała, żeby ona się w końcu wyspała, naprawdę. I co, ty jesteś ogarnięty, to chodź tu. Dobra, damy zabawki mu tutaj na razie, układaj sobie, bo tam jest zalane wszystko. Yy, no. I ty robisz pampersa.
Aś ty, aś ty zbóju mały. Ty robisz pampersa, ale ty możesz się z tym misiem pobawić, ileś tam kroć. No i co, kochani, no dzieciaki samowolka, pełna samowolka, bawią się, no i dobrze, niech się bawią, niech rozwijają swe umiejętności. Ty rozwijasz pięknie poruszanie się, a ty rozwijasz pięknie korzystanie z nocnika. Także cudownie, cudownie. Tam chyba jest do piątego poziomu czy do czwartego, ja nigdy nie pamiętam, zawsze zapominam, ale jakoś tak, nie? Że chyba od czwar- do czwartego albo do piątego, no to może akurat ogarniemy i będziemy mogli ich postarzyć, jak już dojdzie dzień w cudownym kalendarzu. No dobra, no to co? No to logiczne, że widzimy się rano. No i dobra, kochani, mamy prawie szóstą rano, także wydaje mi się, że nasza Aria może w końcu wstać i się troszeczkę poogarniać, zjeść śniadanie, o ile jeszcze jest coś, nie, nie ma już chyba nic. Sałatka owocowa, chodź, zrobisz, kochana nasza sałateczkę owocową, troszeczkę tutaj posprzątasz i myślę, że zatrudnimy jednak tą nianię, bo niania chyba tam dużo nie kosztuje. A wiecie, ona zaraz urodzi, urodzi kolejne dziecko, kolejne dziecko, gdzie je wstawimy? Chyba do sypialni już Arii. Mhm.
Yabahorn. Haspa.
E Coś tu się dzieje niedobrego. Podaj śniadanie. Nie wiem, tost francuski w takim razie. Aha, tu, o nie, dobra, zostaw. Zrobisz to i to. Najwyżej. Najwyżej zrobi to i to, będzie więcej jedzenia dla dzieciaków, bo za chwileczkę będzie poród. Mm, tak mi się wydaje, że za chwileczkę będzie poród. No, wypadałoby. Tost francuski też sobie możesz zrobić. Um, no, z pewnością sobie weźmiesz tam porcyjkę. No właśnie. Weźmiesz sobie porcję i myślę, że zadzwonimy mimo wszystko na wynajmij usługi. I ja bym chciała niania. Aha, nie, niani nie możemy tak codziennie, musimy. Aha, dobra, na jeden dzień. No to dobra, no to zaprośmy na jeden dzień nianię, żeby tutaj troszeczkę nam pomogła, troszeczkę nam poogarniała. Wydaje mi się, że to będzie spoko pomysł. Nie wiem, czy będziemy lokaja, a później ogarniać, czy co. Chyba nie, wydaje mi się, że nie będziemy aż tak bardzo. Ale od czasu do czasu... O nie. Weź porcję. Okej, fajnie, że jesteś i nam tutaj pomożesz troszeczkę. Posprzątasz. Nowe dziwactwo, wyrafinowane podniebienia. No tak, no przecież ona będzie sławna przez to, że tak cały czas... Mm, no przez to, że tak cały czas rany boskie, nie umiem się wysłowić. O, umyjesz nam dziecko, ale fajnie. Super, odzyskaj części. I straciłam wątek, jak zwykle. Ja bardzo często tracę wątek, także norma. A ty byś poszedł... O, ty możesz sam się uczyć. Dobra, chodź. A ty chodź tutaj, obraz realistyczny, maluj, dziewczyno, maluj, ponieważ w końcu możesz. O, zmienimy ci strój i ciekawa jestem, za ile ona urodzi. Mam nadzieję, że zdąży namalować obraz przed porodem. Chciałabym bardzo, żeby zdążyła namalować. I fajnie, bo niańka nam się zajmie dzieciaczkami, także bardzo duży plus w tej sytuacji.
Też coś będziesz gotować, fajnie. Nie gotuje dziewczyna. No, w sumie od czasu do czasu możemy sobie taką nianię zatrudnić. Wydaje mi się, że to jest całkiem, całkiem dobry pomysł. I co, bubuś, bubuleńku, chodź, układaj sobie kształty. Będziesz układać, mamusia ciężko pracuje, żeby zarobić pieniążki. Nie, nie pójdziemy z tobą na randkę, możesz przyjść ewentualnie nam pomóc przy dzieciach. No, bo kuchnia też jest taka, wiecie. No, ale w sumie jak się wyprowadzimy? W końcu. Kiedyś, kiedyś, jak wbijemy fortunę na, na obrazach, no nie wiem kiedy to będzie ogólnie, ale kiedyś może się uda. Um, ty jesteś dziecko głodne, chodź tutaj, niania zrobiła jedzonko, także ekstra. E, ty możesz iść siku. Pomoc z nocnikiem, niech ci tutaj niania pomoże, nauczy siku robić. W nocniczku kosz się trochę wbił tutaj w lodówkę. Także sobie poprawmy, poprawmy, obowiązkowo musimy sobie poprawić tutaj. I ogólnie, kochani, ja Was serdecznie zapraszam na Discorda, na mojego Instagrama, jeśli chcielibyście mnie więcej. <laughs> Albo po prostu jakbyście chcieli pogadać, no to właśnie na Discordzie sobie wszyscy tam gadamy. Oj, lekkie ścinki, delikatne ścinki i w ogóle zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, zostawcie komentarz, co myślicie w ogóle o Arii, o tej serii, co to takiego, nie?
Fenica Finabe.
I no i kolejne imiona możecie wpisywać w komentarze, one się na pewno przydadzą. W końcu tyle dzieci tutaj będzie i tak się zastanawiam, po czym liczyć. Czy liczyć po dzieciach, czy liczyć po ojcach. W sumie nie wiem. E, sprzedaj kolekcjonerowi. Kolekcjonerowi, tak, tak, tak. I co? Sprzedaj wszystko. Ja czekam na róże, bo ja będę chciała mieć same róże tutaj w ogródku. Na różach sporo się kaski zarabia, więc to będzie bardzo, bardzo dobry interes. Hmm? Będzie, będzie. Dobra, i to proszę cię odłóż. Możesz jeszcze ten tost francuski w sumie zrobić. O, dzidzia się przebrała, a dzidzia jest ta bardzo smutna. A ta dzidzia jest okej, no to w sumie niech sobie lata gdzie chce. Mamy wszystko ogrodzone, może nie wyjdzie za daleko. Ogólnie będziemy musieli jakąś piaskownicę zrobić i tak dalej, i tak dalej. Tak mi się wydaje przynajmniej, że moglibyśmy zrobić sobie piaskownicę, by to fajnie wyglądało, jakby dzieciaczki tam się mogłyby bawić. Um, ty obraz surrealistycznie oczywiście musisz zrobić. Kurczę, kolejna rzecz nam się zepsuła. Nie wiem, czy niania naprawia, naprawia rzeczy w Simsach. Nie mam pojęcia. Ja rzadko co korzystałam z usług niani. Także no zobaczymy. No sprząta, zajmuje się dziećmi, więc chyba nie jest najgorzej. O, pomoc w czytaniu książki. O, o.
I weź porcję. A ty mógłbyś układać. Oczywiście. Muszą się dzieci uczyć, muszą, nie mają wyjścia, muszą się uczyć. Także no cóż, i tutaj, o, zaczął się poród, nie zdążysz naprawić, raczej namalować. Dobra, ale wiecie co, tym razem już nie będziemy jechali, mm, myślę, wiecie, nie będziemy jechali do szpitala, tylko po prostu, bo ja tam te łóżeczka sprzedałam i w sumie. Niepotrzebnie, niepotrzebnie je sprzedałam, bo mogłam je zostawić po prostu. Ale kupimy sobie właśnie łóżeczko, gdzież ono jest. Kurde, jak będzie więcej dzieci. No ja kupię tylko jedno łóżeczko i co wtedy? Chyba się wygeneruje się drugie łóżeczko. Nie mam zielonego pojęcia, nie wiem, czy to chłopczyk, czy dziewczynka. Nie mam zielonego pojęcia po prostu, co to, co to będzie. Nie wiem, nie wiem. Ale kochani, wejdę sobie oczywiście w me notatki, żeby wziąć już tutaj imię, rzecz jasna, od was, <laughs> że tak powiem, od was. Także chodź tutaj, urodź dziecko, no i zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, co to będzie. Ja sobie wylosuję jakieś tam e, imię. I zobaczymy. Aria rodzi. Aria rodzi. To jest nowa interakcja jakaś? Tylko patrzcie, jak się ścina. O, te takie na podłodze były rzeczy dziwne.
Oh.
Nie widziałam ich wcześniej. No.
Oh.
To dziewczynka, mamy córeczkę, mamy córeczkę. Mm, I tak już sobie patrzę po komentarzach, po komentarzach sobie patrzę. Um, a niech będzie Nela. O Jezu, ale żem czasła mikrofon. Może wam to wytnę, jak nie to sorry. Nela. Będzie Nela Morello. Morello. Znowu bliźniaki? O, o ja cię kręcę. Załamka, ja już jestem załamana. Mm, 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 mm. No, niech będzie Xavier. Dobra. Xavier. Ja będę musiała w ogóle sobie, wiecie, zapisać imiona, z których korzystam, które wykorzystam, żeby wykorzystać jakby wszystkie wasze propozycje, yy, prawda, do serii.
Uh. Oh.
Znowu bliźniaki, masakra.
Oh. Oh. Subal. Yumu.
Głodny jesteś, zmień brudną pieluszkę. Głodna znaczy się nakarm, karm piersią.
Oh, Bala.
Masakra. Nie, no to znaczy wiecie, no masakra dla mnie, bo ja na przykład ja w rodzinie nigdy nie mam więcej dzieci niż trójkę, więc ja naprawdę, dla mnie to będzie szok. Dobra, tak sobie ustawimy na razie. Ja nie mam, no ja nawet pokoju nie mam dla nich, jak one dorosną, także będziemy musieli szybko pieniądze ogarnąć na karm karm piersią. Szybko pieniążki ogarnąć, żeby mogliśmy się, żebyśmy mogli się wyprowadzić i ewentualnie, wiecie, no Jezu, czwórka dzieci, już masakra. Ale dobra, nie, muszę przestać nadużywać to słowo, bo to słowo naprawdę Tak nie może być. I chodź tutaj w takim razie napraw. Mam sześćset simolonów. Eee, wiecie, nie chcę zatrudniać złotej rączki, bo chciałabym, żeby ona się wszystkiego sama nauczyła. Bardzo bym tego chciała. Eee, proszę cię, odzyskaj części. Ja bym chciała, żebyś to wyrzuciła. I nie wiem, może niania tutaj posprząta. Mam nadzieję, że tak. I chodź tutaj duży obraz realistyczny, tak? Realistyczny chyba, nie wiem, albo surrealistyczny. Któryś z tych dwóch robimy. I tak, ty co? Ty jesteś ogarnięte dziecko, ty jesteś fajne dziecko, ogarnięte dziecko. Co ty byś mógł robić? Nie wiem, obejmij, gawosz, uderz, o matko. Dobra, i ty mamuśka...
Shumba Smurg Unga.
Co ja źle zaznaczyłam? Dobra, nieważne, układaj. A ty, mamuśka, proszę cię, duży obraz, kończ. Kończ, nam pieniążki są mega, mega potrzebne, naprawdę. A niańka, niańka, o, idzie do dzieci, fajnie, fajnie, fajnie. Super sprawa z tą nianią, naprawdę. W końcu nam życie ułatwi. Szuperancko, szuperancko, szuperancko. Matka zdąży może coś zarobić. Ej no, duży obraz. Kontynuuj. A gdzie ty wychodzisz? Na podwórko, dobra. Mamy wiosnę, więc no... Ja tutaj w ogóle nie mam, wiecie, żadnego kominka i na razie jest im ciepło, ale później no może być ciężko ogólnie. Nie no, będę chyba częściej yy, korzystać z usług niani tutaj. To na pewno. Umiejętność yy, trzeci poziom, subcio, subcio. Chociaż w sumie jak dzieci nam dorosną, to może nie będę tak potrzebowała. I zastanawiam się nad, nad jakimś zwierzaczkiem. I nie wiem, czy to będą kurki, czy co, ale myślę, że dopiero zwierzaczka yy, podejmę decyzję o zwierzaku, jak się przeprowadzimy. No i wiecie, że kocham, kurde, wierzbową zatoczkę, kocham Brindleton Bay i ja nie wiem, gdzie ja się przeprowadzę. Nie wiem. O, pięćset simolonów, pięknie, pięknie, coraz lepiej, coraz lepiej, kochanieńka. Nie wiem, do której niania z nami zostanie. Mam nadzieję, że jak najdłużej. E, taką mam nadzieję. I my nie mamy, nie jesteśmy już w ciąży, także w ogóle może wybralibyśmy się gdzieś na łowy. E, na przykład. Fajnie byłoby gdzieś pojechać. Zaprosić do spędzenia czasu na tej parceli. Mamy godzinę dwudziestą, nie wiem, do której niania będzie, tak jak mówiłam wcześniej, wspominałam. Nie mam zielonego pojęcia, do której ona będzie. E, także no. I tobie się w ogóle spać chce, chyba że ja ci daruję tą randkę na razie i pójdziesz po prostu spać, żebyś wypoczęła, bo jednak ciężkie życie przed tobą, ciężkie, dobra. To myślę, że ja położę ich wszystkich do snu i no i polecimy dalej po prostu z fabułą sto dzieci challenge. Dobra, kochani, mamy godzinę piątą czterdzieści siedem, dzieci wyją, dzieci płaczą, nasza simka się nimi zajmuje i jeszcze mamy nianię. Także ja nie wiem, jak to jest z tą nianią ogólnie, jestem bardzo ciekawa, jestem zatrwożona z ciekawości, um, do której godziny ona tutaj będzie ogólnie, czy ona będzie cały czas, że my płacimy za godzinę, że to jest terminarzem wizyt, nie mam zielonego pojęcia, bo ona nie pojechała do domu i nawet nie spała, także ona to jest jakiś, nie wiem, Terminator niańkowy, terminator niańkowi. E, to jest, tak, mm, tak uważam. Mam tysiąc sto dwadzieścia jeden simoleonów, także całkiem fajnie. Całkiem fajnie, kochani. I tak, ja bym sobie nią podjechała do baru, nianię zostawiła z dzieciakami. E, tutaj do centrum właśnie, o tutaj bym sobie pojechała. E, z Jules, odwiedź bar z Jules. Bardzo bym chciała, żebyś ten bar odwiedziła z Julesem, Julesem, czy jak tam się to zwie. No i kochani, jesteśmy, dotarliśmy, dziećmi się zajmuje niania. I tak, zapytaj, czy jest w związku. Jestem bardzo ciekawa, najwyżej zdradzi swą ukochaną.
Pinkubu Koiba? Oh, yeah.
Jesteś w związku? Nie, jesteś singlem. Uuu. No, ja, czemu ja myślałam, że on jest w związku? Chyba że on z siostrą po prostu mieszka. Może tak być, że ona, on właśnie z siostrzyczką mieszka. Także co, kochani, myślę, że to urocze spotkanie z Julesem zobaczymy w kolejnym odcinku. Zostawcie koniecznie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, łapeczkę w górę i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!